Hello my friends, witam serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku naszej wakacyjnej serii Angielski w podróży. Dzisiaj nauczymy się najprzydatniejszych zwrotów, które możecie wykorzystać, będąc w hotelu za granicą. Zapraszam. Witam Ciebie w audycji Zapytaj Poliglotę. Masz pytania dotyczące nauki języków? Tutaj znajdziesz odpowiedź. Nazywam się Kamil Kaszubski, jestem siedmiojęzycznym poliglotą, a na tym kanale w każdy poniedziałek uczymy się niemieckiego, w każdą środę hiszpańskiego, a w każdy piątek angielskiego. Kiedy wejdziemy do hotelu, staniemy przy recepcji, zdaniem, które z pewnością usłyszymy, będzie How can I help you? Czyli jak mogę pani albo panu pomóc? How can I help you? Wówczas możemy powiedzieć I would like to check in, czyli chciałbym się zameldować. I would like to check in. Oczywiście wtedy zostaniemy najpewniej zapytani Do you have a reservation? Czyli czy ma pan, pani rezerwację? Do you have a reservation? A jak taką rezerwację mamy, będzie ona na pewno imienna. Żeby powiedzieć, że mamy rezerwację na imię i tutaj podajemy imię, użyjemy zwrotu in the name of, czyli właśnie na imię. In the name of. Na przykład I have a reservation in the name of Kamil Kaszubski. Mam rezerwację na imię Kamil Kaszubski. I have a reservation in the name of Kamil Kaszubski. Recepcjonista poprosi nas na pewno o jakiś dokument. Będzie to albo passport, czyli paszport, passport, a jeżeli nie mamy paszportu, mamy tylko ID, czyli dowód osobisty ID, możemy powiedzieć I have only my ID. Mam tylko mój dowód osobisty. Is that okay? Czy to jest w porządku? I have only my ID. Is that okay? Recepcjonista poinformuje nas na pewno też, na którym piętrze jest nasz pokój. I jeżeli nasz pokój jest na pierwszym piętrze, usłyszymy następujące zdanie. Your room is on the first floor, czyli on the first floor, na pierwszym piętrze. Przy czym tutaj istotna kwestia, bo w Wielkiej Brytanii the first floor to jest jak w Polsce pierwsze piętro, natomiast parter to jest the ground floor. Natomiast w Stanach Zjednoczonych parter to jest the first floor, a pierwsze piętro no to będzie już the second floor. Więc w zależności od rodzaju angielskiego, jakim będzie porozumiewał się recepcjonista, nasz pokój może być albo właśnie na pierwszym piętrze, Albo na parterze. Czyli jeszcze raz, your room is on the first floor. W Wielkiej Brytanii będzie to znaczyło na pierwszym piętrze, w Stanach Zjednoczonych na parterze. Jeżeli mamy wykupione wyżywienie, warto zapytać, o której godzinie są posiłki. Do tego użyjemy zwrotu what time is breakfast served, czyli o której godzinie jest śniadanie serwowane. What time is breakfast served? Możemy też użyć oczywiście innych słów, które określają rodzaje posiłków, na przykład what time is lunch served, czyli o której godzinie serwowany jest obiad. What time is lunch served? A na koniec dnia będziemy mieli dinner, czyli kolację. I zapytamy wtedy what time is dinner served? O której godzinie jest kolacja serwowana? What time is dinner served? A skoro przy różnych posiłkach jesteśmy, warto wyjaśnić pewne nieporozumienie. Otóż część osób uczyła się, że dinner to jest obiad, natomiast supper to jest kolacja. To nieporozumienie, częściowo powielane przez wiele różnych podręczników, wynika stąd, że w Wielkiej Brytanii sposób i godziny jedzenia posiłków różnią się od tych, które mamy w Polsce. I tak w Wielkiej Brytanii rankiem je się breakfast, czyli właśnie śniadanie. Następnie bardzo często w Wielkiej Brytanii około godziny 13, 14, mniej więcej w godzinach popołudniowych jest przerwa w pracy. I Brytyjczycy idą na przykład do restauracji, żeby zjeść lunch. Przy czym ten lunch do złudzenia przypomina nasz obiad, to znaczy bardzo często jest tam jakiś kawałek mięsa, są na przykład ziemniaki. W Wielkiej Brytanii akurat bardzo często w formie frytek, jest do tego jakiś napój. Co ciekawe, Brytyjczycy w porze popołudniowej lubią wypić piwo, przy czym jest to bardzo słabe piwo. W każdym razie lunch to jest odpowiednik naszego obiadu. Natomiast wieczorem, kiedy Brytyjczycy wracają do domu, jedzą dinner. I tutaj już w zależności od domu albo je się powiedzmy jakieś kanapki czy tosty, ale niejednokrotnie je się kolejny posiłek, który przypomina obiad. Czyli jest to taki pełnowartościowy posiłek, stąd właśnie to nieporozumienie, że dinner to jest obiad. Otóż dinner to jest bardziej odpowiednik naszej kolacji i zwłaszcza jeżeli pojedziecie do hotelu, w którym będziecie mieli wykupione all inclusive, czyli pełne wyżywienie, Wówczas zobaczcie, bo tam na pewno będzie rozpiska, o której godzinie jest breakfast, śniadanie, lunch, obiad i dinner, kolacja. Te trzy słowa są tam użyte. Natomiast słowo supper jest znacznie rzadziej używanym słowem, znaczy dosłownie po polsku wieczerza. Na przykład obraz Leonarda da Vinci, czyli Last Supper, właśnie na polski tłumaczymy jako ostatnia wieczerza. I słowo supper używa się też na przykład w kontekście Christmas supper, czyli wieczerzy wigilijnej. Niemniej jednak, tak jak wspomniałem, słowo supper traci na popularności, jest używane coraz rzadziej, więc zazwyczaj kiedy Brytyjczyk ma na myśli kolację, to używa słowa dinner, a nawet już wieczerza wigilijna, czy też kolacja wigilijna, to coraz częściej Christmas dinner zamiast supper. Tyle jeżeli chodzi o nasze posiłki. Wróćmy tymczasem do zwrotów, które przydadzą nam się w hotelu. A kolejnym zwrotem będzie what is the password for the internet, czyli jakie jest password, hasło do internetu. What is the password for the internet? Ostatnim zwrotem na dzisiaj jest we would like to change the room, czyli chcielibyśmy zmienić pokój. Zwrotu tego użyjemy za każdym razem, kiedy pokój, który dostaliśmy, z jakiegoś powodu nam nie odpowiada. We would like to change the room. I to już wszystko, moi drodzy, na dzisiaj. Mam nadzieję, że ten odcinek się Wam podobał. Pamiętajcie, że wszystkie te przydatne zwroty, których użyłem dzisiaj, pochodzą z naszego kursu Angielski w podróży, którego darmowy fragment wraz z nagraniami audio zrobionymi przez rodzimego Amerykanina możecie pobrać na naszej stronie zapytajpoliglotę.pl. Już za chwilę cytat ze słówkiem odcinka. Jeżeli to nagranie było dla Ciebie pomocne, udostępnij je, zasubskrybuj i daj łapkę w górę. Pomaga nam to rozwijać ten kanał. Jeżeli chcesz dostawać darmowe materiały i lekcje języka, wejdź na stronę zapytajpoliglotę.pl i zostaw tam swój mail. Dziękuję. Once a year, go someplace you've never been before. Raz w roku udaj się do miejsca, w którym ciebie jeszcze nie było.